Cześć, witamy Was bardzo gorąco i serdecznie. Z tej strony zespół D O X, czyli DOX, ale i nie tylko, bo za mną jest grupa Spin z Kędzierzyna-Koźla. Kochani, dzisiejszego dnia znajdujemy się w miejscowości Kędzierzyn-Koźle, a dokładnie
W Liceum Ogólnokształcącym imienia Henryka Sienkiewicza numer jeden w Koźlu.
Cześć, z tej strony Zuzia.
I Seba.
I dzisiaj mieliśmy przyjemność wystąpić w teledysku zespołu DOX.
Cokolwiek mógłbym powiedzieć na temat scenariusza, to jak zwykle został przygotowany przez fachową ekipę, czyli przez Rakoczy Film.
Gdzieś masz, nie powiesz mi cześć.
Zobaczcie ten teledysk i sami się przekonacie, o co w tym wszystkim chodzi. Ale pozdrawiamy wszystkich zakochanych i tych, którzy lubią muzykę taneczną i kochają patrzeć na pięknie tańczące dziewczyny, między innymi z grupy Spin.
Tak, on bardzo.
Cześć, z tej strony Karolina. Razem ze mną jest mój zespół taneczny Spin z Kędzierzyna-Koźla. Razem z Michałem przygotowaliśmy teledysk. Bardzo się cieszę i bardzo dziękuję Michałowi, że zaprosił nas ponownie do współpracy.
No powiedz, że nie kłamiesz.
Jeszcze z tej szkoły wystąpiła z nami grupa teatralna, także naprawdę warto byście zobaczyli nasz najnowszy teledysk pod tytułem Gdzie ty mnie masz?
Zapraszamy wszystkich do oglądania teledysku.
My na teledysku bawiłyśmy się świetnie, także zapraszamy i lajkujcie. <laughs>